Nie docenić przeciwnika jest bardzo łatwo. Potem tak dostaniesz po tyłku, że...
No to jak ci, co to nas zmordowali i wyszli z założenia, że jesteśmy nuby. A potem, kurde, ten Spiral.
No.
<laughs> Ale to i tak nie było takie, jak nas później rozjechano.
Tak.
Zupełnie inny kaliber.
Ale co, no nie no, mimo wszystko nawet okej tutaj w Klepsydrysie. Nie ma jakiejś tragedii. Nie?
No tak, jest takie pół na pół, no w tej chwili. No mamy ten, nie wiem, 9, czyli minus 3 to jest 6 do 4, no.
No. No.
No, it's the Kraken.
Między wulkanem a skałą, fajnie.
Wyjeżdżamy na zewnątrz, nie chce mi się tutaj.
Czekaj, to jak wiesz...
Dobra, nie.
No teraz jak wyjadę, to im się
Nie, okej. I płyń prosto i skręć w lewo. Mamy chainshota w dziale, niestety.
Dobra, czy szotuj. Może akurat.
Ale są zdemastowani, więc...
Mówiłem, że może akurat.
One ball? What the fuck? I jeszcze wulkanem dostali trafienie.
Podniósł go.
Trafiłem ich, ale przeżyli.
Nie idę tam.
Fala. Teraz mnie zabił wulkan. Jaki kurde!
Jaj. Taki timing.
Karma. Dobra, wrócę, to nas podłatam. W gorszym wypadku się po prostu sordladżuj z powrotem.
Ja ich z dwóch poblanderowałem.
Tak, podnieśli się. Okej.
I wróciłem do nas.
Drzwi.
Czekaj. Chodzę po drabinie. Już nas łatam. Nie wiem jak z kątem, bo wiesz.
Jest okej. Zatonęli. Pokonaliśmy Krakena. O kurde, uwaga, leci Kabul.
To chowaj się! Do stronu!
Uhuhuhu.
Bo ja nie zdążyłem niestety.
Już się podnoszę.
Tylko uważaj, żebyś sam nie został klocem.
Wow!
Cobblestone'em.
Uwaga, pro tip. Nie łatajcie dziur w takiej sytuacji. Zostawcie przynajmniej jedną.
I nie wychodźcie na górę, jak wulkan wybucha.
<laughs> Nie róbcie areny pod wybuchającym wulkanem.
No nie, ale akurat można. Pamiętasz, jak na tą brygatynę też kiedyś <laughs> to zrobiliśmy? Na brygatynie.
No tak, to jest tak, jest przypałowy piątek na to. Dobre, dobre. Zrobiłem Legendary Guild Cannoneera.
Nice.